Siemanko, z tej strony Patryk z kanału Kapusta Majestatu. Fajna nazwa, co? W dzisiejszym tym oto vlogu chciałem podzielić się moją opinią na temat filmu World War Z, który obejrzałem wczoraj. Wiem, że to rok spóźnienia, ale myślę, że warto. Mimo wszystko. Pierwsza sprawa. Na początku filmu mamy miasto, tylko cholera oczywiście zapomniałem jakie, chyba Nowy Jork. I cała rzecz wygląda w ten sposób, że rodzinka stoi sobie w korku i zaczyna się apokalipsa zombie. Cała panika moim zdaniem była fajnie zrealizowana, bardzo mi się to podobało. Było płynnie, było energicznie, była ewidentna panika. Były te masy ludzi, które biegną po ulicach, szukając wyjazdu z miasta. Bardzo mi się podobało. Jeden taki drobny problem, on się też w scenie z Jerozolimą powtórzył. To znaczy, może nie tyle problem, co... No dobra, to jest problem. Nie rozumiem. Tam w pewnym momencie jak był rzut panoramiczny? Nie. No, nie, rzut z góry. Jak był rzut z góry na miasto, to wtedy pojawiło się jakoś pierdyliard eksplozji. I to właśnie był ten moment, kiedy ci ludzie tak biegli. Ja się pytam, skąd te eksplozje? Bo no nie jakoś próbowałem to sobie wyjaśnić, czy to byłoby coś takiego, że jacyś tam, nie wiem, wojskowi próbowali wysadzić jakieś miejsca, gdzie były zombiaki w dużych ilościach. No niby tak, ale one następowały znaczy mogło tak być niby, ale następowało po sobie to tak szybko, że nie wyobrażam sobie, że o to właśnie mogłoby chodzić. Bo po prostu to wygląda jak, nie wiem, słaby efekt. No ja wiem, że wybuchy i trochę ognia zawsze dodaje uroku, ale niekoniecznie realizmu, nie? <laughs> Także nie, to mi się nie podobało, tutaj duży minus. Jeżeli chodzi o zombiaki, to jest podejście zombiaki na speedzie, zombiaki na amfetaminie. To znaczy zamiast powolnych, głupkowatych zombiaków, to mamy bardzo szybkich, wręcz błyskawicznych na speedzie, którzy mają takie ruchy jak ja, kiedy jestem głodny, do lodówki. I wierzcie mi, no, poruszam się wtedy dość szybko. Bo kiedy nie ma kawy w domu. I też ruszam się bardzo szybko, także Cholera, no okej, nie oglądałem dużo filmów o zombiakach i może to jest mój błąd, ale jest to bardzo ciekawe odejście od klasyka, tego klasyka z na przykład serialu The Walking Dead. Tam to bardzo, bardzo dobrze się sprawiało. Tutaj natomiast jest to interesujące. Wiem, że jest książka i o tej książce też co wiem, to wspomnę. No nie wiem, co sobie z tego robić, przyznam szczerze. No okej. Coś jeszcze? Aha, no tak. Aptekarz rozpierdalacz. Na początku filmu mamy scenę, kiedy główny bohater wparowuje do sklepu i na tyłach tego sklepu jest apteka. Bądź w ogóle jest to apteka, ja już nie pamiętam, mi się wydaje, że to było po prostu z tyłu sklepu. Tam było dużo ludzi. I szuka on lekarstwa tam potrzebnego jego córce, tam chodzi o astmę, nie? Inhalatora, czy coś takiego. No i jak on szuka tego inhalatora, wparowuje do tej apteki, no tego jakby magazynku. No i tam jak to w aptece, na tyłach gdzieś są szuflady, nie? No jest alfabetycznie. No i on sobie wparowuje do tego, co trzeba, podchodzi, nie? On zaczyna otwierać, no i nagle jakiś koleś ze spluwą, taki, no, taki jak to typowy na filmach koleś, który napada na sklep. No to jak on napada na sklep, no to wiadomo, ma bluzę taką troszeczkę szerszą niż on sam, kaptur, nie musi być z kapturem, zauważcie. No i koleś chwyta gnata, no i mierzy do naszego bohatera. I też na dole, znaczy jakby na dole ujęcia widać trupa, czyli to rozumiem sugestia, że on już kogoś skasował. To jest taka sugestia, oczywiście nie musiał być on. W tych okolicznościach pomyślałbym też, że to on, ale ostatecznie ten koleś pyta się naszego głównego bohatera, czego on potrzebuje. I jak on mówi, że chodzi o te leki, no to wtedy ten koleś po prostu podchodzi do szuflady, wyjmuje im te leki i wydaje, dając coś jeszcze. Więc tylko jakby nie bardzo ogarniam, po chuj on tam stał. Bo nie wiem, czy to jest tak, że on jest aptekarzem i wszedł wydawać leki, czy akurat przypadkiem tam tędy po prostu przechodził. No ale jak był tam ten trup, to wydawałoby się, że on jest po prostu aptekarzem, rozpierdalaczem. Wiecie, kurwa, nie ukradnijcie moich rzeczy i tak dalej. Od razu z góry przepraszam, znaczy nie z góry. <laughs> Przepraszam, że tyle klnę dzisiaj. Mam nadzieję, że nie czujecie się urażeni. Chociaż ilość sklonów jak na standardy polskich internetów nie jest taka zła.
I jeszcze jedna rzecz, o której chciałbym wspomnieć z takich drobnostek, mianowicie około 40 minuty jest scena, kiedy nasz bohater z grupką lądują na lotnisku wojskowym południowej Korei i tam ruszają do bazy. I tam jest ten motyw, kiedy otwiera się wejście do samolotu, nie? I oni sobie schodzą. I zaraz, zaraz, zaraz po chwili zaczyna się strzelać. No wiadomo, nie? Zombiaki na spicie podchodzą, no i trzeba je wystrzelać. Ale tam z nimi jest jakiś doktorek, czy tam naukowiec, nie? Taki geekowaty koleś, nie? Totalnie. Który, no można powiedzieć już po wyglądzie, że on z kontaktu z bronią nie miał za dużo, nie? No to w iście werterowskim stylu, choć nie do końca, bo Werterowi zajęło to bardzo dużo dłużej. Skończył śmiesznie ze swoim życiem, mianowicie tutaj jest mały spoiler, jak biegł po tej rampie od samolotu, co idzie z tyłu, nie, transportowej, jak po tej rampie wbiegł na górę, poślizgnął się, miał pistolet w dłoni i akurat tak niefortunnie upadł, że przystawił sobie pistolet do głowy i akurat strzelił, więc w ten oto sposób nagroda Darwina zdecydowanie poszłaby do tego pana. Cóż, ale cóż, bywa, okej, bywa, ale powiem, że to było wyjątkowo głupie. Naprawdę głupie. Okej, a natomiast co, jakiś taki ogólniejszy obraz filmu. Tylko po prostu obejrzałem, to już czułem takie 6 na 10, taką ocenę, bo ja wiedziałem, że to jest na bazie książki, natomiast tam książek, nieważne, ale czułem ogromny niedosyt, bo miałem wrażenie, że w tych 2 godzinach starano się upchnąć bardzo dużo filmu. Taki bardzo dużo też jest typowy problem takich filmów. Gdy widzisz tytuł World War Z i wiesz, że to jest wojna światowa z zombiakami, to wow, nie? Ale tak naprawdę to jest wyrwane, tak wyrwanych kilkadziesiąt scen, 20-30 scen, w kilka miejscówek. Kilka miejscówek. To nie. Jak dla mnie to jest... Znaczy, okej, rozumiem. Rozumiem, że jest to film i trzeba było upchnąć jak najwięcej. Trzeba było upchnąć jak najwięcej, żeby można było to fajnie zrealizować. Znaczy, trzeba było to tak upchnąć, żeby można było zrealizować jedną taką naprawdę solidną ścieżkę fabularną, bo jest film. Ale Nie. Nie. Czułem ogromny niedosyt i naprawdę nie poszedłem na to do kina, bo film był naprawdę fajny sam z siebie, bo był ładny, był głupi, ale był ciekawy, no bo to w końcu zombie. Ale mało krwawe zombie, to też trzeba powiedzieć, to było w stylu no musimy zrobić film, który można puścić w kinach dla każdego, nie? Także tyle, no. Nie był jakoś też przez to rozwalający. Co tam jeszcze? Aha, ogólniki. Jest ten film. Jeszcze przeczytałem na Filmwebie komentarze, staram się to zawsze robić, kiedy oceniam film potem. I doczytałem się właśnie podobnych odczuć, że w porównaniu do filmu to jest po prostu marne. Do książki jest to po prostu marne, że to jest, wszystko jest ucięte, ujęte, uwalone. Jest to po prostu masakra, masakrowanie. Masakrowanie pierwowzoru. Oczywiście wiem, że to jest adaptacja, już o tym mówiłem, że to jest film i trzeba go upchnąć. Ale dla mnie lepiej zrobić 3-godzinny film i faktycznie upchnąć tam świat, nie? To jest takie ujęcie świata jak, nie wiem, jak w grach Call of Duty, nie? No w jednej serii masz ile, mamy ile teatrów wojny, nie? Ile frontów. Wojna światowa jakby obejmowała, druga wojna światowa na przykład obejmowała różne miejsca, obejmowała wiele krajów Europy, Pacyfik, Afrykę, no Afrykę to wiadomo łatwo pokazać. Też nie można zapominać o Chinach, nie? I tak dalej. To Indochinach, nie? I wszystkim, no to tutaj zazwyczaj w grach są upchnięte dwa fronty, nie? Tam trzy kraje, cztery max, nie? Także to jest coś podobnego. Żeby zmieścić to, trzeba było po prostu to zmielić. Czy mi się to podoba? Nie. Czy film był ok? Był ok. Ale był tylko ok. Ostatecznie dałem mu 5. Uznałem, że to jest naprawdę średni film, bo nie jest jakoś powalający, nie daje żadnego przesłania, chociaż ewidentnie gra emocji aktorów jest zrozumiała, samo aktorstwo też jest w porządku. Nie ma jakichś większych pretensji, choć zombiaki, nazwijmy to aktorstwem, okej? Zombiaki były strasznie irytujące. Jak to ja sobie też robiłem. No już nie wiem. Nie, może to jest po prostu przesyt zombiakami. A mam wrażenie, że w The Walking Dead one się tak nieziemsko nie darły. Znaczy nie robiły takich odgłosów denerwujących. Nie pamiętam tego. Wiadomo, że musiał jakiś odgłos wydać, ale one tak darły japę, że to przestało być straszne. Znaczy, nie powiem, że było. Nie powiem, że było straszne, ale przestało być już całkiem strasznie, zaczęło być po prostu wkurwiające.
Cóż zrobić, no. Takie życie. Film jest bardzo ładny, to muszę przyznać. On jest wizualnie bardzo ładny, ujęcia są świetne. Oczywiście jak na taki typowo film, nie są zajebiste, nie są rozpierdalające, zniewalające, ale są ładne, są naprawdę ładne. Jakość nagrania jest super, nie ma jakichś większych problemów z trzęsieniem się kamery i tak dalej. Także, cóż, czy mógłbym polecić ten film komukolwiek? Jeżeli lubicie Brada Pitta, to na pewno wam się spodoba, jeżeli jeszcze go nie obejrzeliście. Jeżeli natomiast jeżeli szukacie naprawdę ostrych filmów, głębokich filmów lub krwawych filmów, lub takich horrorów, nie. To nie ma nic wspólnego z tym. Z żadną z tych kategorii, bo też trudno, żeby horrory były jakoś, znaczy zombie horrory były jakoś bardzo głębokie, okej? I tak dalej, nie? Czy też w ogóle horrory typu gore, krwawy i tak dalej. No ale cóż. Także taki średni film, nie czuję jakiegoś bólu, że go obejrzałem, on mnie wciągnął, przynajmniej to mogę mu przyznać. Ten początek był bardzo wciągający, także łatwo się wciągnąć w ten film, bo jest fajnie zrobiony i łatwo go mimo wszystko obejrzeć. Także jest to taki średniaczek, moim zdaniem bardzo przyjemny, tylko że średniaczek. Można się troszeczkę pośmiać z głupoty twórców, także nadal jest jeden naiwny motyw związany właśnie z, spoiler, od razu mówię, związany z tym wirusem zombie. Chodzi o to, że odkrywa, główny bohater odkrywa, że osoby, które są chore, mają jakąś tam bakterię czy wirusa, nie? Jakiejś poważnej choroby, która jest zabójcza, a może śmiertelna, wywołuje to, że zombiaki go nie ruszają, dlatego że zombiaki gryzą tylko tych, którzy są silni, żeby ich nie żeby się nie zarazić, nie rozumiem, aha, czy żeby się nie rozprzestrzeniał ich ten dar nie rozprzestrzeniał się na słabe osobniki. Jak on to odkrywa, no to też sobie ostatecznie zaszczepia tego, bo to jest jedyny sposób, żeby uciec tam z osaczonego przez zombiaki laboratorium. I to faktycznie działa. Jedyny problem, znaczy nie jedyny problem, który akurat ktoś w komentarzu na filmie napisał słusznie, że zombiaki wykrywają to jakieś, nie wiem, 2 minuty, minutę po zaaplikowaniu, znaczy po otrzymaniu tego wirusa jakby do układu.
Nie jestem specjalistą od medycyny, anatomii ani tych innych spraw, ale właśnie nie chce mi się wierzyć, żeby to było wykrywalne. Okej? Po prostu nie uwierzę. Nie uwierzę. Nie. Sorry, ale nie. Okej. Myślę, że z mojej strony to wszystko. Było fajnie nagrać ten filmik. Cóż, zachęcam do lajkowania, komentowania, zostawiania komentarza i dodawania do ulubionych oraz subskrybowania mojego kanału Kapusta Majestatu. Fajną nazwę, nie? I cóż. I zachęcam do dyskusji. Zostawiam również adres mailowy do kontaktu kapustamajestatu@gmail.com. On jest również w opisie. A cóż, z mojej strony to ostatecznie wszystko. Dzięki wielkie za obejrzenie. Trzymaj się. Cześć.